Nie ma wątpliwości, mówiąc językiem wiary, że Duch Święty prowadzi Kościół bardzo zdecydowanie ku temu wymiarowi ewangelizacji, który papieże dwaj ostatni nazywali nową ewangelizacją, czyli właśnie docieraniem do tych, którzy są ochrzczeni, ale dla rozmaitych powodów porzucili praktyki chrześcijańskie, nie uczestniczą w liturgii, nie ma ich na naszych zgromadzeniach. To się w, różnie prezentuje w różnych częściach świata, ale nas interesuje, nas interesuje przede wszystkim to, że to jest także problem Kościoła w Polsce. Chcemy ich zaprosić do wspólnoty tych, którzy są wierzący, którzy swoją wiarę przeżywają jako żywą rzeczywistość, która ich zmienia, która jest dla nich zasadnicza, no i która nie pozwala im z kolei milczeć na ten temat, że Jezus Chrystus umarł i zmartwychwstał i żyje, i że spotkanie z Nim dokonuje w życiu człowieka absolutnej przemiany, przewrotu. Chcę też podkreślić, że my od samego początku człowiekiem, który nie tylko, że patronuje temu wydarzeniu, ale go też, ale usilnie wszystkich nas namawia, żeby to robić i jest o wszystkim na bieżąco informowany, jest ksiądz kardynał Stanisław. Ksiądz kardynał, mimo tego, że jest na synodzie biskupów w Rzymie, obiecał, że przyjedzie do nas na jeden dzień rzeczywiście, to znaczy będzie przewodniczył Eucharystii zamykającej to wydarzenie w niedzielę w Bazylice w Łagiewnikach. Bardzo chciał być na tej Eucharystii, dlatego że my go wszyscy na tej Eucharystii poprosimy, żeby nam przekazał wiarę w imieniu Kościoła. I żeby ten przekaz wiary właśnie ze strony naszego biskupa, który nam przewodzi we wierze, żeby dla nas ten przekaz wiary był jednocześnie posłaniem na nowo w Kościół z misją ewangelizacyjną. Więc każda z tych
W tym mieście w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku w kwietniu była pierwsza ewangelizacja, czyli trzydzieści pięć lat temu i właściwie w tą tradycję się wpisujemy. Podczas tej ewangelizacji ksiądz kardynał Wojtyła pobłogosławił to wydarzenie i, i właściwie nastąpił rozwój, rozwój od lat siedemdziesiątych, rozwój nurtu ewangelizacyjnego w Kościele katolickim w Polsce, który doprowadził do tego, że właściwie Polska była miejscem, gdzie podczas wojny doszło do największego przebudzenia religijnego w Europie. I właściwie my jesteśmy spadkobiercami tej, tego dziedzictwa.
Wydarzenie to jest organizowane przez cały Kościół, to znaczy włączają się w organizację wydarzenia ludzie różnych wspólnot rzeczywistości Kościoła. To są rzeczywistości ewangelizujące na terenie archidiecezji krakowskiej i tych organizacji jest ponad pięćdziesiąt. Jest to spora grupa ludzi, gdyż z naszych statystyk wynika, że około trzech tysięcy osób zostało, zostało zaproszonych i czynnie odpowiedziało na to zaproszenie, by włączyć się i razem z nami dać świadectwo. W tych dniach dziewiętnastego dwudziestego pierwszego spotkamy się wspólnie jako już ostatni element tej, tej rzeczywistości, którą, którą wspólnie
Więc tak naprawdę to, to wielkie spotkanie ma być mocnym postawieniem pytania. Natomiast odpowiedzi na to pytanie człowiek może szukać całe życie, bo to jest, to jest odpowiedź, którą, która właśnie jest samo, sama wiara, przeżywana konkretnie już potem. W związku z tym od listopada w parafiach miasta Krakowa oczywiście na nowo ruszą te rzeczywistości, które tam są, czyli na przykład wszystkie ruchy kościelne mają swoje wspólnoty, więc spotkania tych wspólnot będą, no, zostaną wznowione, ale także te wspólnoty zaproponują rzeczy różne, jak na przykład kursy alfa w kilku miejscach, seminaria odnowy w Duchu Świętym, droga neokatechumenalna otworzy katechezy wstępne w kilku parafiach.